Witam Cię na kanale Ser i Wino. Dzisiaj Strogonow wieprzowy z wieprzowinką. Łopatka dzisiaj u mnie 2 kg, pieczareczki, jedno opakowanie półkilowe i 4 duże papryki. Zaczynamy. Do woka nalaliśmy 3 łyżki oleju, rozgrzaliśmy i wrzucamy mięsiwo na ogień. Podsmażymy troszeczkę, a później będziemy dusić. Także spotkamy się za chwilkę. Mięsko się podsmażyło, także puściło teraz dużo wody. Teraz dusimy. Duszę mięsko, aż zmięknie. No i co? I spotkamy się za chwilę. Jak będzie mięciutkie. Przykrywamy pokrywką. Do zobaczenia za chwilę. Mięso już jest mięciutkie, podsmażone, uduszone. Przełożymy je do garnka, a tutaj dajemy warzywa. Na reszcie tłuszczu po mięsie wsypuję dwie cebule średniej wielkości, no i 4 ząbki czosnku. I podsmażam to, a do naszego mięsiwa, które w garnku jest, dorzucam pół łyżeczki pieprzu i 1,5 łyżeczki soli. Także spotykamy się za chwileczkę, jak to troszeczkę się podsmaży. Cebulka się zeszkliła, także teraz pieczarki dorzucamy i jedziemy z nimi dalej. Nasze pieczareczki już fajnie doszły. Przerzucamy je do mięsa. Cebulka, czosnek, wszystko trafia do naszego garnka z łopatką. No i dajemy dalej. Do tego surowa papryka wrzucamy.
Dolewamy pół litra rosołu. Tutaj mamy rosółek drobiowy. I dolejemy do tego pół litra wody. Jeżeli nie macie rosołu akurat, no to zastępujemy go wodą. Wtedy dajemy liter. I stawiamy na gaz i zaczynamy gotować. Dolałem jeszcze liter wody. Dorzucamy 4 ogórki, u mnie kiszone, można dodać konserwowe. I do tego dodajemy całą czubatą łyżkę papryki wędzonej. Gotujemy to jeszcze 15 minut. Czas, który wcześniej tutaj się gotowało po dorzuceniu papryki surowej, to było około 20 minut. Na pewno będziemy jeszcze dosalać, dopieprzać według potrzeb. Zobaczymy, jak to ładnie wyjdzie. Strogonow gotowy. Jak Ci się podobało, daj suba oraz łapkę w górę. Wciśnij dzwoneczek, żebyś nie przegapił żadnego filmu. No i co? I zapraszam Cię na następny film. U mnie jest tak przygotowany strogonow. Także smacznego Ci życzę, bo mnie już ślinka cieknie. Do zobaczenia w następnym odcinku.